Cześć wszystkim, witam was z panią rybą. Em, to jest kolejny odcinek ze Star Stable Online, także ciśniemy, ciśniemy dzisiaj. Pani Pike, jak widzicie, ma piękną rybkę tutaj, <laughs> karpia w łapie, czy tam szczupaka, czy cokolwiek to jest, nie znam się na rybach. W ogóle jakie ta ryba ma gały. Mm, no i co, Ruda, zaczynamy. Um, niemiła wiadomość w butelce. Skoro już tu jesteś, to czy mogłabyś mi pomóc? Tak się składa, że droga na południe jest teraz zamknięta. Nie wiem dlaczego, ale rok temu nasz sąsiad Lee Yian postanowił ogrodzenie pomiędzy naszymi działkami. Zawsze dobrze się dogadywaliśmy, aż tu nagle pojawił się ten płot. Od tamtej pory z nim nie rozmawialiśmy. Widzieliśmy go tylko w oddali, gdy przechadzał się po polu ze spuszczoną głową. W ogóle nie reagował na moje wołanie. Poza y, popsuciem naszych relacji pojawiły się inne problemy. Na przykład butelki z jego rozlewni zaczęły wypływać na nasz brzeg. Nie wiem, czemu wyrzuca je do morza, ale czy mogłabyś pojechać na plażę i pozbierać wszystkie butelki, które uda ci się znaleźć? Dzięki, to bardzo miłe z twojej strony. Widzicie, znowu jest ten koń. To jest Starshine. Starshine. O. Starshina. Dobra, gdzie jest ta butelka, bo ja się tu nie znam. <gasps> Co tu jest w ogóle w tym sklepie? <gasps> No way, rybackie ubrania. <laughs> Kupuję wędkę. Dobra, pozbieramy sobie te, te buteleczki. Butelka wina. Druga butelka wina. Wino, wino, wypij do dna. Słodkie wino każdy zna. Wino, wino, pomoże ci. Wina, wina, nalej mi. Czy jakoś tak to szło? <laughs> um. Hello. Dzięki, to bardzo miłe z twojej strony. Powiem o tym Radzie, ale coś mi się zdaje, że nasz sąsiad pan Lee ma teraz wystarczająco dużo problemów. Coś musiało się stać, to do niego nieprawdopodobne, by tak się odcinał od innych. Zamówienie z gospody to dobrze, naprawdę potrzebujemy teraz pieniędzy, bo droga na południe jest zamknięta. Ten Edfield ma nosa do interesów, to będzie reklama dla całego regionu, jeśli znów uruchomi zajazd. Jeśli chcesz jechać do Steinjorvik, cóż, jedź na zachód wzdłuż wybrzeża aż do Jarlaheim. Przejdź przez miasto, wkrótce zobaczysz stajnię. A tak, a jak już jedziesz do Jarlaheim, porozmawiaj z Jackiem Goldspur. Z ratusza jest nowym burmistrzem. Nie jestem pewna, czy Jack nadaje się do tej pracy. Nie jest najostrzejszym narzędziem w szopie, jeśli wiesz, o co mi chodzi, haha. Na szczęście pomaga mu siostra Jill. Naprawdę potrzebują każdej pomocy, jaką mogą dostać, więc porozmawiaj z Jackiem i dowiedz się, czy możesz coś zrobić. Całe hrabstwo będzie ci wdzięczne, jeśli pomożesz miastu stanąć na nogi. W porządku, nie będę dłużej na... nadużywać twojego cennego czasu. Jedź na zachód główną drogą, to wszystko, co musisz wiedzieć. Dobrze, pani ryba, jadę.
Hello, hello, panie Jacku. Ale muzyczka. Czołem z połem, jestem Jack Goldspur, miło widzieć nową twarz w mieście, kim jesteś? Hej Max, witaj w Jarlaheim, duma południowego Jorvik i najlepsze miejsce na świecie. Co mogę dla ciebie zrobić? Chcesz się widzieć z Hermanem? Dobrze. Jedyna rzecz, której nie mogę ci pomóc, Herman odszedł, zniknął. Nigdzie nie można go znaleźć, kiedy najbardziej go potrzebuję. Jedzie na wakacje. Masz pojęcie, jakie to kłopotliwe dla mnie? Dlaczego ja potrzebuję Hermana? Cóż, zdarzyło mi się zostać burmistrzem Jarlaheim. Bardzo honorowy obowiązek. Dlaczego ja? Nikt inny nie chciał, więc Herman zapytał mnie, czym się nie zgodził. Doskonale pomyślałem. Jako burmistrz doświadczę dosługi, yy, doświadczę doskonałej kuchni, premier kinowych, przyjęć i mnóstwa miłych prezentów. Ale to nie jest tak. Przerzucam papiery cały dzień. Jakież to nudne. Powiedziałbym, że to Hermanowi, ale on mówi, że powinienem być dumny z odpowiedzialności. Ciężko pracować i być wzorem dla mieszkańców. Odpowiedzialność, przywództwo, wzór. Ba, fuj, fa. Słyszysz, jakie to niewiarygodne, nudne? Utknąłem. Jednakże nie możesz oszukać tego faceta tak łatwo. Słuchaj uważnie. Przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Rozpisałem y, wybory, ponieważ ja odchodzę. Niech ktoś inny się męczy. Ha! Co? O tak, czego chcesz, Max? Dostać się do stajni Jorvik. Znam Joannę, pracującą w tej stajni. Jeśli mi pomożesz z moim cudownym planem, wezwę ją i powiem jej, że potrzebujesz pomocy z Hermanem. Ona być może ci w stanie pomóc. Umowa stoi? Dobrze. Weź tę kartę do głosowania i roznieś je po mieście. Ja przygotuję kolejny etap planu. Powinieneś skorzystać z okazji i rozejrzeć się w międzyczasie po mieście. Na razie. Ja już po Jarlaheim trochę wcześniej biegałem, ze względu na to, że jednak chciałem sobie um, robić eventowe rzeczy na event jeździecki. Także jak mogłem, to biegałem i ogólnie to było spoko. Dobra. Jack, dobrze idzie? To miło. Okej. Czy to nie czas, by przejść do następnej części planu? Musimy znaleźć nowych kandydatów do tej potężnej roboty. Rozmawiałem już z najbardziej odpowiednimi, ale nie byli chętni, kiedy ich pytałem. Ale jeśli ty się tego podejmiesz, oni też powiedzą tak. Powinienem spytać ich, czy będą kandydować, zanim rozdałaś karty. Och, to jedna z tych nudnych zasad i rzeczy, które sprawiają, że nie chcę tej roboty, rozumiesz? Ja pierdolę, kto go zatrudnił? W porządku, pierwszym kandydatem, na którego ludzie mogą głosować, jest Dorif Jarlson z wyspy Padok, głowa rodziny Jarlson. Zawsze była spokojną i cichą osobą, ciężko pracującą całe życie. Bardzo interesuje się historią urodzajnych hrabstw i pasjonuje ją miasto. W skrócie jest super nudna, suchsza niż Sahara, a zatem idealna do tej pracy. <laughs> Co?
Skąd ty wiesz, że ona jest sucha? E, ech, co jeśli moja mama nie zniknęła bez śladu? Moja mama? Tak, Evelyn Goldspur, urodzony burmistrz, pewnego dnia, kilka miesięcy temu, po prostu zniknęła. I nikt o niej nie słyszał od tamtej pory. Wszyscy jej szukali, ale nie było po niej śladu. Strasznie to tajemnicze. Musimy o tym porozmawiać innym razem. A teraz jedź i porozmawiaj z Dory na wyspie Padok. Poproś ją ładnie, Max. Trzymam kciuki, żeby się zgodziła. Matka mu zniknęła. Evelyn Goldspur, no dobra. Hello. O Boże, kolejna jakaś stara flądra. Um, kandydat na burmistrza? Właśnie powiedziałem Jackowi, że nie zamierzam. Możesz powiedzieć Jackowi, że nie wystartują? Mamy dużo do zrobienia tu na farmie. Zbyt dużo się tu wydarzyło. To takie smutne z Evelyn. Ciężko wyobrazić sobie lepszego burmistrza. Jedynego dnia wszystko było normalnie, a następnego zniknęła. Co się stało? Jedyne co wiem, że uczestniczyła w otwarciu nowej kopalni Get w górach, ale oczywiście nie dotarła. Pani Drake odezwała się tego wieczoru i zastanawiała się, dlaczego Evelyn nie dotarła na ceremonię. Najwyraźniej miała zamiar pozwać miasto za zniewagę, utracone korzyści marketingowe czy coś w tym stylu. Będziesz musiała spytać kogoś innego. Mam tyle pracy tu na farmie, że nie znam żadnych szczegółów. Pozdrów ode mnie Jacka i powiedz mu, żeby znalazł kogoś innego. Hello, Jack. Ach, więc Dory to ta stara kura nie chce przyjechać, typowe. Już myślałem, że powie ta stara kurwa. <laughs> Dekadia ostatnio po prostu każdego wyzywa od kurew i tak mi się jakoś skojarzyło. Ajajaj. Tata na burmistrza. Następnym facetem, który byłby idealny, jest mój tata, Jacob Goldspur. Byłby cudownym burmistrzem. Jest bardzo mądry i bardzo pomagał mamie, kiedy była burmistrzem. Spytaj mojego taty, czy by nie wystartował. Mówił mnie już setki razy, ale może jeśli tego spytasz, zmieni zdanie. Pewnie jest teraz na przejażdżce. Gdyby mi nie powiedział, że mam zostać burmistrzem, nigdy bym nie wziął tej pracy. Nieważne jak zachwalał ją Herman, ale jestem posłusznym synem. Poza niedochodzeniem do szkoły i nieodrobieniem imprez w domu. Poza tym jestem super synem, rozumiesz? Powodzenia, Max. Będę mocno trzymać za ciebie kciuki. Za siebie trzymaj kciuki. Hello, hello, Jacob. O, mówiłem Jackowi setki razy, że nie chcę startować. Dlaczego Jack nie zrezygnuje? Mówiłem mu setki razy, że nie chcę być burmistrzem. To zbyt bolesne wziąć stanowisko mojej ukochanej żony. Przypomniałoby mi ją tak każdego dnia. Nie zniósłbym tego. Wiesz, co stało się? Nie? Dobrze. Jesteś nowa w hrabstwie. Moja żona Evelyn Goldspur była burmistrzem w Jarlaheim. Dbała o rozwój miasta i wszyscy ją kochali. Wtedy pewnego dnia zniknęła. Pomachałem jej rano na do widzenia. Jedyną rzeczą, jaką pamiętam, to to, że wieczorem miała otworzyć nową kopalnię Get podczas ceremonii, ale widocznie nigdy się nie pokazała i nikt nie wie, gdzie pojechała. Co myślę? Nie myślę. To dziwne, że nie znaleźliśmy nawet jednej wskazówki i nikt jej nie wziął, odkąd opuściła biuro w mieście. Wiem, że żyje. Jeśli coś by się stało, wiedziałbym. Ech, powiedz mojemu synowi, że musi znaleźć kogoś innego na burmistrza.
Ach, więc tata nie wystartuje. Typowa. Ach, gdyby moja mama tutaj była, Max, wiedziałbym dokładnie, co z tym zrobić. Okej, porozmawiaj teraz z Philipem Sunfield. Jest w tym samym wieku co ja, ale o niebo lepszy, wykształcony i nie do zniesienia nudny. Wydaje się być dok- dokładnie takim typem człowieka, jakiego tu lubią. Nie, nie rozmawiałem z nim. Raczej nie traktuje mnie poważnie, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Ale może ty będziesz mieć więcej szczęścia? W każdym razie spróbuj, okej? Spytaj Filipa Sunfield, czy wystartuje w wyborach. Powodzenia. Siema, mój drogi. Hej tam! Kim jesteś? Max, miło cię poznać. Nazywam się Filip i przyjechałem na farmę słonecznikowych pól z moją rodziną. Czy chcę być burmistrzem? Nie, Max, nie mogę kandydować na burmistrza. Evelyn była moją dobrą przyjaciółką i w głębi serca wiem, że wciąż żyje. Gdybym wziął jej stanowisko, to by było jak przyznanie, że nie żyje. Nie mogę tego zrobić. Co się stało? Nie wiem. Była tu, na lunchu, tego samego dnia i wszystko wyglądało normalnie. Wieczorem miała uczestniczyć w in- inauguracji nowej kompanii Get i wyglądało na to, że nie bardzo ją to cieszy. Ona i pani Drake, szefowa Get w Jarlaheim, nie spotkały się osobiście, ale miała uczestniczyć jako przedstawiciel miasta. Przepraszam, Max, powiedz Jackowi, żeby znalazł kogoś innego. No to lipa. W sensie z matką też lipa, no nie? <laughs> Żeby nie było. Hello. Ach, Filip nie chce być burmistrzem, jakie to typowe. Um... Dobra, to mamy tutaj jego siostrę w takim razie. Dzień dobry, z kim mam przyjemność? Max? Max, jak miło cię poznać. Pamiętam, że rozmawiałeś z moim bratem Jackiem. O nie, jak mam to... On nie ma potrzebnych zdolności do bycia burmistrzem. Zamiast jego stanowisko powinien za nie zająć nasz tata. Zgaduję, że chce, by Jack dorósł i nauczył się odpowiedzialności. Ale jest jak jest jak jest. Jack jest burmistrzem, a ja próbuję ratować sytuację, jak zawsze. Przepraszam, nie będę cię zanudzać naszymi rodzinnymi sprawami, ale jak zapewne rozumiesz, pomaganie Jackowi w załatwieniu spraw zajmuje mi sporo czasu. Czy byłabyś tak miła, pomożesz nam trochę? Naprawdę dzięki, Max. To bardzo proste. Jan Jarlson założył wniosek o pozwolenie na budowę kilka tygodni temu. To rutynowa procedura i Jack powinien podpisać dokumenty tego samego dnia. Mogłabyś załatwić, żeby podpisał te papiery? Kiedy go o to pytam, tylko mi nimi wymachuje. Ty flądro! Może nie, do niego flądra nie pasuje. Um, hej Max, jak leci? Pozwolenie na budowę Jana Jarlsona? Nigdy go nie widziałem. Chcę, żebym podpisał Janowi Jarlsonowi pozwolenie na budowę? A, nie może czekać. To takie koszmarnie nudne przekładanie tych papierów. Dlaczego muszę to zrobić? Czy nie możemy pograć na konsoli albo zrobić w zamian czegoś innego, Max? Tylko jeden papier, obiecujesz? Okej. Ponieważ pomogłeś mi z kartami do głosowania, będę dla ciebie miły. Okej, tu jest pióro. Więc teraz moje nazwisko jest na dokumencie. Taki... To jest tak niesamowicie nudne. Rozumiesz, dlaczego staram się robić jak najmniej, prawda? Nie.
Czy Jack podpisał? Fantastycznie. Jan Jarlson bardzo się ucieszy. Hmm, wiesz co, Max? Wierzę, że jesteś najlepszą osobą, najlepszą pomocą dla tego miasta. Będę miała oko na to, czego potrzebują mieszkańcy. Dam ci znać, jeśli coś się pojawi. Musiał się pojawić od razu, oczywiście, tak? Um, pomoc na dłoń w Jarlaheim. Dzień dobry, Max. Dziękuję za pomoc z pozwoleniem na budowę. Jan Jarlson był bardzo szczęśliwy z uzyskania w końcu pozwolenia na łazienkę. Domyślam się, że sąsiedzi też byli wdzięczni. Jeśli mnie rozumiesz, <laughs> haha. E, masz czas, by pomóc mi z jeszcze jedną sprawą? Jakąś godzinę temu zatrzymała się tu Suzanna. Tylko ona opiekuje się torem na dole przejezdni. I pytała Jacka, kiedy w końcu przyśle jej obiecaną pomoc. Pewien Powinien się o to zatroszczyć tygodnie temu, ale nic nie zostało zrobione, jak zwykle. Myślę, że potrzebuję pomocy przy bieżących naprawach toru. To dużo pracy dla jednej osoby i to wszystko zaczynają przerastać. Max, jedź i porozmawiaj z Suzanną w porcie, zobacz, czy możesz jej w czymś pomóc. No dobra. Pomóc byłoby wspaniale, gdybyś mogła. Tor wymaga o wiele więcej napraw, niż mogę to zrobić, więc nie utrzymam go dłużej otwartego. Odkąd para staruszków mieszkająca na skale konika morskiego wprowadziła się, nikt nie trzyma koni na torze i biegają po nim kurczaki z farmy. Daje im jedzenie i opiekuje się nimi, ale cały czas uciekają. Jakie to szczęście, że Jack przysłał kogoś do pomocy. Dobra. Dach na torze. Jak cudownie, że Jack przysłał kogoś do pomocy. Co? Jill była tą, która cię przesłała? Cóż, dobrze. Jeszcze jestem szczęśliwa, jeśli mam pomoc. Oto jak sprawy się mają. Na skale konika morskiego mieszkała para staruszków, ale wyprowadzili się kilka miesięcy temu. Mieli pecha we wszystkim. W ciągu kilku tygodni zachorowały im zwierzęta. Woda się zepsuła, a farmę poddano kwarantannie. W końcu nie mogli sobie na nią pozwolić i sprzedali za grosze pani Drake z Get. Nie wiem, do czego jej była, ale Get jest tam i ciągle kopią. Farma w każdej chwili może się rozpaść. Przy każdym podmuchu wiatru odpadają kawałki dachu, spadając yy, po skale w dół na tor. Mogłabyś pozbierać wszystkie kawałki dachu porozrzucane na torze? Moglibyśmy go otworzyć na zawody. Nie pozwoliłabym nikomu wjechać na tor, dopóki są tam kawałki dachu. Wyobraź sobie konia wbiegającego na jakiś wystający gwóźdź. Nie chcę o tym myśleć. Proszę cię, nie. Dach na torze, bardzo dobrze. Wkrótce będziemy mogły otworzyć tor. Staruszkowie mieszkający na skale konika morskiego mieli na farmie kilka kurczaków. Kiedy się przeprowadzili, po prostu je wypuścili. W sumie to lepiej niż pozostawienie ich na śmierć głodową w kurniku. Ale teraz są na skale i swobodnie sobie biegają. Nie mogę zorganizować zawodów, dopóki wszystkie nie znajdą się w bezpiecznym miejscu. Wyobraź sobie, gdyby na jednego stanął demon Blood. To by umarł. Złap kurczaka, a albo K F C by było. Złap kurczaki umie się w starym kurniku na farmie. Prawdopodobnie znowu zwieją na skalę, ale przynajmniej przez jakiś czas będzie spokój. Dobra, idziemy robić K F C skór.
Dobra, teraz gdzie jest ten walony kurnik? O, siema Gedy. Co tam? Macie. Boże, naprawdę muszę po kolei? No dobra. No i git. Spierdzielamy stąd. I co, niech zgadnę kolejny wyścig. O, Mistrzostwo Stajni Jorvik są zaraz. Świetnie, teraz kurczaki będą bezpieczne podczas naszego wyścigu. Kiedy staruszkowie na skale sprzedali farmę Get, sprzedali ją razem ze wszystkimi zwierzętami. Robotnicy Get nie wydają się nimi przejmować, więc opiekuję się nimi od tamtego czasu. Dziś rano zauważyłam dwa konie uciekły z pastwiska na skalę konika morskiego. Prawdopodobnie z robotników otworzył bramę. Te dwa są takie złośliwe. Cokolwiek zrobię, zawsze znajdą drogę do wyjścia. Tak czy inaczej, weź te kostki cukru, to najlepsze co znają. I złap je z powrotem na pastwisko, zanim uciekną jeszcze raz, jeszcze dalej. Pośpiesz się, kiedy dwa łobuzy znajdują się już na pastwisku, będziemy mogli otworzyć tor. Okej. Proszę patrzeć. Srebrne flow. Wygraliśmy srebrną ten na wyścigu. Czy ja muszę prowadzić, czy one sobie same dojdą? No, muszę je prowadzić. Ja pierdolę. Bierzcie, idźcie tam. Nie wychodźcie. Dobra. No to wracamy w takim razie do wyścigu. Suzanne, świetnie, cudownie mieć znów tych dwóch drani na pastwisku. Nie to, żeby zamierzali zostać tam na długo. Dzięki za pomoc, w końcu mogę otworzyć wyścigi konne Jarlaheim. To jest to, Max, jeśli chcesz, możesz się pościgać. Chcesz, prawda? Ja ci pokażę, Lala, jak to się robi. Mm, zawsze najlepszy, zawsze najszybszy.
No i super. Świetnie, szybka jesteś. No wiadomo. Dobra, tu mamy Zeda Ligi Legend. <laughs> Siema, ziom. Um, no ty masz mi pomóc z moim sklepem? Świetnie, przy okazji, jak masz na imię? Max? Spoko, jestem Z i jestem z Ligi Legend. Jestem kierownikiem nowego sklepu, który otwieram w Jarlaheim. E, Summoner's Rift. Moim zdaniem istnieje sposób na trochę rock'n'rolla w tym miejscu, więc pomyślałem o otwarciu sklepu z ubraniami inspirowanymi punkiem. Czy to nie będzie czadowe? Mam tonę towarowej e, pracy do zrobienia przed otwarciem sklepu i miałem nadzieję, że pomożesz mi zacząć. Och, świetnie, jak miło, że mi pomożesz. Po pierwsze pokażę ci, gdzie sklep będzie zlokalizowany. Chodź, pokażę ci. Spoko, Zedzik. Zaczynamy. To jest miejsce, gdzie postawimy sklep. Będzie odjazdowy, prawda? Ruszajmy. Teraz, kiedy wiesz, gdzie stragan będzie ustawiony, musimy zacząć od y, go kompletować. Nie mam żadnych narzędzi do tych spraw, ale wiem, że budowniczy Donald ma mnóstwo narzędzi, których możemy użyć. Możesz tam pojechać i zapytać go uprzejmie, czy może mi je pożyczyć? W drogę porozmawiaj ze staruszkiem i posłuchaj, co ma do powiedzenia. Ze staruszkiem jeszcze go zwyzywał od starych. On jest rudy, co nie? No wiadomo, że jest rudy. Połowa ludzi w tej grze jest rudych. Ale widzicie, tu ma swój dom. Super. Witaj, Max, chcesz pożyczyć ode mnie narzędzia? Oczywiście, że możesz, nie ma problemu. Chwileczkę, chcesz pożyczyć młotek i metalowy łom? Och, nie mam ich tutaj w tej chwili. Agnus Goldspur ma je. Ten leniwy drań powinien zwrócić je wieki temu, ale pewnie zapomniał, czy coś. Proponuję ci porozmawiać z Angusem. Nie powinien potrzebować tych narzędzi dłużej. Pojedź na posiadłość Goldspurów i wysłuchaj, co ma do powiedzenia. Przekaż mu również pozdrowienia. Niech nie myśli, że zapomniałem. Haha. Ne, zostaw to. Po prostu się z tobą drażnię. No okej, no. To jadę w świat. O Boże, co tu się dzieje? Patrzcie, jaka ona jest paskudna. Magda Gessler. A ty? Wyglądasz jak... A, dobra, może nie będę komentował. Jaką on ma paskudną mordę, ja pierdolę. Witaj z powrotem, Max, nie wiedziałem cię jakiś czas. Czego potrzebujesz tym razem? Pożyczyć narzędzia... No nigdy mnie nie widziałeś. Pożyczyć narzędzia budowniczego Donalda? Prawie zapomniałem o tych starych waszych narzędziach. Wszawych, sorry. Echem. Oczywiście, że możecie pożyczyć, dopóki Donald się na to zgadza. Ostatecznie są to jego narzędzia i nie potrzebuję ich już więcej. Więc tutaj są. Teraz, kiedy masz narzędzia, powinnaś kontynuować cokolwiek masz do zrobienia. Co to właściwie było? Och, otwierasz sklep? Niesamowite. Myślę, że powinna, powinnaś wrócić do, do Zeda i powiedzieć mu, że masz narzędzie potrzebne do montowania tego stoiska.
No, to wracam. Sima, Zid. Fajnie, jesteśmy teraz o krok bliżej do ukończenia. Wyśmienicie, daj mi tylko chwilę na sprawdzenie, czy mamy wszystko, czego potrzebujemy, żeby zacząć budować. Wiesz co, Max? Co za wpadka? Mój mały umysł nie funkcjonuje odpowiednio w ostatnich czasach. Zgubiłem gwoździe, które miałem wcześniej. Sprytne, co? Myślę, że zgubiłem je, kiedy przenosiłem jakieś narzędzie do mojego taty. Po prostu miałem za dużo dźwigania. Och, cóż, nawet ja popełniam błęd od czasu do czasu. Przynajmniej wiem, że zgubiłem te gwoździe gdzieś w Jarlaheim. Poszukaj ich, prawdopodobnie je znajdziesz. Boże, dziecko, kto jest twoim ojcem? O Boże. <laughs> Okej. Siedzi. Z znalazła się kapitalnie, teraz możemy wreszcie zacząć budowę. Najwyższy czas. Teraz, kiedy mamy wszystko przygotowane, nadszedł czas na zmontowanie tych rzeczy. Chciałbym ci pomóc, ale jestem zbyt słaby w te klocki. Jestem dobry tylko w muzyce. Przynajmniej wszystko to, czego potrzebujesz, znajdziesz na tym stosie. Użyj po prostu młotka czy czegokolwiek i wszystko będzie w porządku. Okej. Łom, jeb. Zajebiście. Skończyła się już mądra dziewczyna i ta szybka, to będzie idealne. Nie podrywaj mnie. Ehm, myślę, że będziemy mieć dużo fanów. Dobra, może ja się przebiorę, bo tak... Jechałem do mistrzostwa i zapomniałem o tym. O! Mamy jeszcze kilka rzeczy, które muszą być zrobione. Zamówiłem t-shirty ze sklepu naszego drukarza, Daisy, która jest też moją wystrzałoną dziewczyną. Jest naprawdę dobra w przygotowaniu fajnych nadruków na ubrania. Będziemy musieli współpracować z nią częściej w przyszłości. Jestem szczęściarzem, że mam taką uzdolnioną dzie- dziewczynę, która może dla mnie przygotować te rzeczy jak te. Jednakże nie rozmawiałem z nią cały dzień i chciałbym wiedzieć, jak wyglądają koszulki. Czy są skończone i tego typu rzeczy. Idź porozmawiaj z nią. Będzie przy kawiarni w dokach, poniżej Jarlaheim. Mam nadzieję, że już skończyła. Zobaczmy twoją samicę. O Boże, Pokémon. Pasują do siebie. <laughs> Jak ona kurwa wygląda? Hej dziewczyno, kim jesteś? Och, pracujesz z moim słodkim Zedem? Fajnie. Co się dzieje z koszulkami? Cóż, poruszam się naprzód, niedaleko do skończenia. Jedynym problemem jest to, że skończył mi się coś tam, atrament chyba. <laughs> Zróbmy tak, Max. Potrzebuję dostać więcej barwnika, ale jak widzisz, skręciłam nogę. Na koncertach dzieją się szalone rzeczy, ale pewnie nie masz pojęcia, o czym mówię. Och, chyba mam. Cóż, jednakże założyłam zamówienie na barwnik. Myślę, że był przetransportowany do doku w Forcie Pinta. Porozmawiaj z osobą odpowiedzialną za transport, a on da ci barwniki. Wiem, że to trochę daleko, ale mamy teraz promy. Dlaczego nie spróbujesz się przyjechać nimi? Są całkiem spoko, a podróż jest naprawdę szybsza. To jest prom, który odpływa do Fortu Pinta w dok z doków tutaj. Jeśli chcesz, zawsze możesz tam pojechać. Zrobisz jak będziesz chciała, to tylko sugestia. Będzie naprawdę super, jeśli mi pomożesz. No to co? Jedziemy promem, ta?
Dobra, pierwszy przejazd promem. Co na mnie trąbisz? No to czekamy. No, przynajmniej dojechaliśmy. Ale jak ładnie w ogóle, jak to wygląda. Nice, nice, nice. Dobra, to do kogo mamy jechać? Um, do kogoś tam. Okej. <laughs> Tyle mi wystarczy, pewnie do Jamesa. No, oczywiście. Witaj, czy jesteś z dostawą atramentu dla Daisy? Barwnik powinien być w którejś z beczce na molo, poniżej Forto Pinta. Przez przypadek pomieszałem je wszystkie razem, więc nie mogę powiedzieć ci, która z nich zawiera atrament, ale rozejrzyj się dookoła, jestem pewien, że go znajdziesz. No ty uposiu, kurwa. Kto cię spłodził? Pewnie ta sama osoba, która spłodziła Alex, ale to jest nieważne. I chyba nie chcę jej poznawać. No. Mamy. Wreszcie znalazłaś barwnik, wybornie. Przepraszam za kłopoty, następnym razem będę lepiej śledził beczki. O, przeprosił. Proszę bardzo, wszystko jest gotowe. Dziękuję za przybycie tak szybko. Byłoby naprawdę nudne czekać tutaj cały dzień, ale nie stało się tak. Wróć do Daisy i daj jej barwnik. Myślę, że potrzebuję go tak szybko, jak to możliwe, więc zmykaj. Okej, James się zmienił, ale jest dalej upo. Ale się zmienił na lepsze. Hello, Daisy. Och, świetnie, zdobyłaś barwnik. Teraz mogę wreszcie kolorować koszulki. Mogę spokojnie powiedzieć, że będą super odlotowe. Zajmie to chwilę czasu, te koszulki muszą wyschnąć. Bądź cierpliwa, dziewczyno. Wróć jutro, a będą suche i gotowe. Zabieram się od razu do pracy. Na razie, cześć, peace. O, przynajmniej są od razu. Proszę bardzo, koszulki są wreszcie skończone i są naprawdę zaje fajne. Tak fajne, że zatrzymam jedną dla siebie, ale myślę, że Zed zgodzi się ze mną. Może któregoś dnia będziesz nosić którąś z nich. To koniec mojego udziału. Mam nadzieję, że ty i Zed jesteście zadowoleni z tych koszulek. Przynajmniej ja jestem. Było przyjemnością pomagać waszej dwójce. Proszę, powiedz mi, jeśli będziesz potrzebował jakiejkolwiek pomocy w przyszłości. Jest, jestem gdzieś tutaj. Pa, dziewczyno.
Hello Z, masz je ze sobą? Wow, są fantastyczne. Sprzedawanie ich nie będzie trudne, dzieciaki oszaleją na ich punkcie. Daisy jest naprawdę dobra w swojej pracy. Kiedy wraca do domu, przytulę ją naprawdę mocno. Nie zostało nic do zrobienia, Max. Mam tylko jedną rzecz, przy której potrzebuję twojej pomocy. Widzisz, współpracujemy z fajnym zespołem i artystami. Chcielibyśmy, żebyśmy... Y, chcieliby, żebyśmy rozwiesili plakaty, więc pomyślałem, że byłoby fajnie usytu-, usytuować je za-, tam za sklepem. To będzie ekstra. To jest kilka plakatów dla ciebie do rozwieszenia. Po prostu krzyknij, kiedy skończysz. Oho, i dodaj nam jakąś paskudną koszulkę. Jeszcze muszę z konia schodzić, no po prostu... Aj, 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 dobra. Ale jak to szybko leci. Czemu wszystkie te same... Ej, ale zajebisty jest ten plakat akurat. Mega siedzi, co? Tylko czemu wszystkie te same w jednym miejscu? To źle wygląda. Gotowa? Super, wyszło to naprawdę dobrze. Jestem teraz naprawdę szczęśliwy. Nie wiem, jak ci podziękować, dziewczyno. Wszystko jest teraz gotowe i sklep został otwarty. Oto jedna z najfajniejszych koszulek jako nagroda. Mam nadzieję, że ci się spodoba. No to co? Zobaczmy koszulkę. O Boże święty. Jennifer, idź mi stąd, nie przeszkadzaj mi, chcę zakończyć odcinek. Dobrze, to ja kończę odcinek, także dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak zawsze zostawiajcie łapki w górę, komentarze i subskrypcje. Także e, dzięki jeszcze raz za oglądanie i cześć!